Zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału opartego na tym samym przykładzie i tej samej bibliotece narzędzi. W samouczku przedstawiam, jak utworzyć procesy obróbkowe bezpośrednio z modelu trzy D. Jeśli interesuje Cię tworzenie strategii z krzywych, to znajdziesz link do takiego filmu w opisie poniżej lub na naszym blogu. Na początku wybierzmy krok pięćdziesiąty z pożądanym narzędziem z naszej dobrze już znanej biblioteki z poprzednich filmów. Następnie wybieram z listy rozwijanej Adaptive Kieszeń. Jak widać, na dolnym ekranie pojawia się okno dialogowe. Na czerwono natomiast widać podpowiedź, czego nam brakuje. Musimy wskazać ściany bryły, które chcemy wykonać. Kolejno uzupełniam podstawowe informacje. Pamiętaj, że zawsze możesz je zmienić po utworzeniu procesu. Strategia utworzyła się bardzo szybko. Obecnie jest to jedna z najbardziej wydajnych technik zbierania materiału. Frez schodzi po spirali i rozfrezowuje materiał, pilnując przy tym, aby nigdy nie było przejścia pełną szerokością freza w materiale. Utworzę jeszcze drugą kieszeń. Okno procesu na dole jest cały czas aktywne z poprzedniej operacji. Wystarczy, że zaznaczę ściany, które chcę wyfrezować. W ramach ciekawostki dodam, że możemy w każdej chwili poprzez prawy przycisk myszy w obszarze graficznym i wybór polecenia dane elementu sprawdzić podstawowe dane o wskazanym elemencie. Ponownie strategia została bardzo szybko utworzona. Pozostaje mi jeszcze wykonać zarys zewnętrzny. Wybieram krok sześćdziesiąty, zawierający inne narzędzie i inne parametry technologiczne. Następnie proces Planar Adaptive. Jak widać, wystarczy tylko wskazać elementy do obróbki oraz krzywe odpowiadające za przygotówkę.
Mamy już utworzone wszystkie procesy dla tego przykładu. Zwróć proszę uwagę, że w każdej chwili możemy je identyfikować poprzez podświetlenie z listy elementów. Możemy również robić to z obszaru graficznego. Procesy Adaptive charakteryzują się bardzo wydajnymi ruchami. Narzędzie cały czas pracuje w materiale i nigdy nie frezuje pełną szerokością. W tej technice staramy się zagłębiać narzędzie na maksymalną możliwą głębokość przy małej szerokości frezowania. Dzięki temu uzyskujemy mniejsze zużycie narzędzia i krótszy czas pracy. Na zakończenie pokażę jeszcze raport obróbkowy. Program automatycznie tworzy podstawowe informacje o projekcie oraz wyświetla listę kroków i narzędzi potrzebnych do wykonania detalu. Dziękuję za uwagę i zapraszam do bezpłatnych testów programu SmartCAM. Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz otrzymywać informacje o kolejnych materiałach, to zasubskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia.